Wernisaż dzisiejszy odbywa się w dniu jego urodzin. Chciał bardzo przyjechać, ale dzisiaj rano otrzymałam wiadomość, że jednak się przeziębił i nie czuje się na siłach, żeby nam towarzyszyć. Mamy jedynie okazję, to są kwiaty dla niego i mamy okazję wznieść toast. Pan Jerzy maluje już od kilkunastu lat. Prace są w zbiorach wielu, natomiast na Wybrzeżu mamy po raz pierwszy okazję obejrzeć jego malarstwo. Inspiracją do jego pierwszych obrazów była jego wizyta w Japonii i światła neonów, szaleńcze ulice zainspirowały go do malowania i zaczął malować po powrocie do domu. Przez wiele lat nie zajmował się filmem, zajmował się malarstwem. Teraz myślę, że zajmuje się i tym, i tym, choć nie miałam okazji zadać mu tych pytań.
Artysta ma zasięg międzynarodowy, więc są podane w euro, ale to jest skala, większość po 6 tysięcy euro, dwa bodajże z nich po 8 tysięcy euro.
Jeden z numerem 9 jest sprzedany.
Wznieśmy toast za zdrowie pana Jerzego. Zdrowie pana Jerzego. Niech wydobrzeje i niech będzie na finisażu.
100 lat.